Jest słodki, kupcie mu smoczek i przytulcie, biedny się cofa w rozwoju.
Nie, no spodnie to ma, dobrze mówisz. Bardzo dobrze mówisz. <laughs> Daj tam mu spać. On musi się wyspać, ten człowiek.
Czerwony nos wpłacił cztery złote. Stasiek chuju łysy, wszyscy wiemy, że masz cipę, więc o jakim ciągnięciu chuja mówisz? Chuja to ty mi możesz opierdolić, akurat jesteś bezzębny, więc lacha będzie luks.
Zamknij mordę, chuju głupi. Bo nie chcę z tobą w ogóle dyskutować. Latem podyskutujemy, jak będzie ciepło. <laughs>
Adam przestań już wpłacił pięć złotych. Adam, weź mi odpisz, a nie.
Latem porozmawiamy. Jak cię kurwo stamtąd wygonią. Dopiero po, porozmawiamy. Wtedy będę mądry.
Och Stasiu, och Stasiu wpłacił jedenaście złotych.
No.
Mój Stasiu, podniecałeś mnie. Kupiłem kondony, chciałem wyruchać cię, lecz ty się bałeś, bo wiedziałeś przecież, że ja mam kutasa, mam kutasa po kolana i jak mi stanie, każdy Stasiu boi się, lecz ty się nie martw, mój Stasiu, wyrucham ciebie, tak bez problemu.
Do, dobra. Wyruchać to ty se możesz. Krowę albo jałówkę. <laughs> Wyruchać to ty se możesz. Krowę. Albo kobyłę. Lepiej kobyłę. <laughs>